No, wróciłem na osiedle. Kotki wyszły za mną. No to będę mógł sprawdzić, jakie są temperatury w domkach, tam gdzie są termometry. No, sprawdzałem, jaka jest temperatura teraz u nas tutaj. Na dworze jest 13 stopni. I zobaczymy teraz, jaka jest temperatura tutaj. W tym domku. 24,3. Tutaj. Teraz zobaczymy, ile tu. 25,7. To są domki ogrzewane. Teraz tu mamy domek nieogrzewany. Ile tu mamy? 17,9. Ale to jeszcze mogła temperatura nie spaść, bo ja termometr włożyłem jakieś pół godziny temu. No i zobaczcie, Basiorek jest w domku nieogrzewany. Basiorek, czemu nie chcesz w ciepełku? Za ciepło. Czyli wygląda, widzicie, że chyba mu za ciepło. Czyli żarówka 40-watowa. Przy tym jak jest na dworze 13 stopni, to wygląda, że jest trochę za silna. No ale nie mam słabszej. <clears throat> Ale niedługo dostanę kocyki. Ale mają na około 20 W. Także taka temperatura nie będzie, będzie na pewno poniżej 20 stopni. A to będzie właściwa temperatura dla kotków. A tutaj mamy, zobaczcie, kiciusia od Gai. O, on tu siedzi cały czas teraz. Bialasek. Rzuciłem właśnie salcesonu trochę. I zobaczcie, jestem od niego 2 metry. Nie ucieka. Nie ucieka. Już się zadomowił. Się czuje jak u siebie. Tak. No nic. To będziemy kończyć. Wcześniej tutaj byłem, filmowałem, filmik jest. No to Cypisek i Gucio byli w domkach. Ale jak poszedłem na osiedle zobaczyć, co tam się dzieje, to one przyleciały tam za mną. No. I tak to wygląda. Podobno ma padać.